Ja coś ci ogarnę.
Pójdziemy na strzelnicę dla łuczników potrenować strzelanie z łuku.
Ja.
Że jak umrzemy, to zamiast stać się szkieletona, szkieletorami, to przynajmniej będziemy łucznikami szkieletowymi.
Ja wolę magię.
O, właśnie o tym mówię, że to się jakoś da wspiąć, nie?
Co?
Tutaj jakoś, nie? W prawo też można.
Nie, no to jest tor rowerowy dopiero.
No dobra.
Nie wiem.
Prowadź. Ja bym tu nawet wjechał do góry.
No wchodzę ogólnie. Nie będzie.
Bokiem. Tam chyba można przejechać obok tego toru. Lasem normalnie. Ja się tam kiedyś zapuściłem, to wyjechałem zaraz za tarczą, nie? Dobrze, że nie strzelali akurat.
I zjeżdżałem z tego toru.
Aha, coś tu jest takiego.
No tylko, że chyba jest tor, ale można poszukać coś.
Nie, no tutaj jeszcze można, nie? Chyba. Ogólnie fajnie, nie byłem tu. Tu możesz wyskoczyć i backflipa zajebać, Kamil. Zobacz. Zrobisz backflipa?
Jo. Za dziesięć złotych.
<laughs> O przekonanie. A, tu znowu jest zjazd w dół.
Co?
Tu znowu jest zjazd w dół.
No.
To ja nie chcę cię męczyć, nie?
No ale może wyjedziemy tam gdzieś.
No dobra.
To musi prowadzić. No to takie ładne, ścieżka downhillowa.
O kurwa, tutaj to dzięki. Tu znowu jest kawałek do góry.
Do góry? Dawaj do góry.
No. To kurwa jest jakiś downhill, ty.
O panie. No ale w sumie o to mi chodziło. O! Tu masz rampę do wyskoków, zobacz.
Ktoś jedzie oblamowany.
Punkt widokowy numer... Któryś tam.
Co, skaczesz tu?
Ja się zastanawiam. W te krzaki bym tam pier...
Ale ładny widok tu jest.
W te krzaki bym tam pierdolnął.
Nigdy to nie byłem.
No. Nawet nieźle, nie? Jeszcze jakieś słoneczko szczątkowe wyszło.
Bo to teren zalewowy, woda wylała.
No, wysoko była. Teraz już pewnie opada trochę. Ale i tak za nisko, żeby promflisak kursował. Promflisak dopiero jak by była powódź tysiąclecia. Wiem, wiem. Piszczy, że za słaby prąd, ale ładuje.
Telefon?
No pierdoli, że, że nie ładuje, a i tak ładuje.
No dalej, nie wiem.
Dalej jedziemy. Też tu już nie był. Pozytywnie jestem zachwycony.
Nie.
Fotoradar czterysta metrów. Ograniczanie prędkości siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
O kurwa! <laughs> Tak.